Siema, z tej strony Michael, to jest kolejny odcinek Fortess City sezon drugi. I tak, w poprzednim odcinku było głosowanie i odpada Sarjo. No, daleko w sumie doszedłeś. Teraz już możesz iść. Okej. A temu co jest? Ej, wpadłeś do jakiegoś błota? Jakiś mało rozmowny jest. Dobra, nieważne. A więc tak, dzisiejszym zadaniem zagrajcie sobie po prostu w chowanego. Macie czas na schowanie i później ja będę szukał. I od razu mówię, że umiem latać, więc kto wejdzie wyżej, to nic mu to nie da. I tak, dwie ostatnie osoby, które nie zostaną znalezione, są bezpieczne. Slambo, ty masz właśnie ten immunitet na dwa odcinki, więc możesz i tak się chować spokojnie. No i dobra, czas start. To gdzie my w ogóle jesteśmy? No tak jakby ci to powiedzieć. Mów. Bo ty wiesz, gdzie jest ten turniej nagrywany twój. No wiem. No to jesteśmy jakby na innej wyspie całkowicie. Że co? Ale przecież mówiłeś, że masz plan. No miałem, ale myślałem, że jesteśmy gdzieś niedaleko. Kurna, zostaniemy tu na zawsze. No, jedyną opcją to byśmy musieli wysłać jakąś wiadomość do tych twoich wspaniałych uczestników. To jest jakaś myśl, ale jak to zrobić? W sumie to mam pomysł. Kram, chować się razem? No, w sumie to możemy się chować razem. Legendarne duo powróciło. No i klasa. Dobra, skoro mam ten immunitet dwuodcinkowy, to mogę sobie odpuścić te wyzwanie. A z Kamilotem naprawdę coś dziwnego się dzieje. Przecież wygląda, jakby wpadł do jakiegoś zielonego gówna. Poza tym się nie odzywa, co jest też dziwne. Tylko do kogo bym mógł się pójść? Kto by mógł wiedzieć takie rzeczy? Czarodziejcy. <gasps> Pudełko! No przecież schował się pod tym pudełkiem.
Wygrywam to. A kurde, no w sumie tu by gdzieś można się było schować, tu jest tyle gratów. Gobba. Co ty tu robisz? Czy mógłbym się tutaj też gdzieś schować? Czemu poszedłeś za mną? A tak nie wiem. To mogę? No tam gdzieś dalej możesz, no. Niech ci będzie. Ciebie jeszcze zniosę. A ja też mogę? Nie, ty nie możesz. No tak, w sumie to jest dobry pomysł. Ech. Co ty tu, Sambo, robisz? Potrzebuję waszej pomocy. I to naprawdę bardzo potrzebuję. No, słuchamy. Czy wiecie coś może, czy o jakichś kryształach? W sensie? No, jakieś takie kryształy, co tak zmieniają miksele, czy jakieś są bardziej agresywne, bo mamy problem. No, kontynuuj. Bo jakby Kamilo znalazł taką laskę i w niej jest taki kryształ. No i on zachowuje się bardzo dziwnie. Dzisiaj to już w ogóle nic nie mówi, zaczął zmieniać kolory i nie wiemy, co się z nim dzieje. Zaczął być agresywny, a był ciotą. No w sumie to były takie kryształy. Naprawdę? Dobra, w sumie jakbym ja to teraz trzymam, ty byś mógł się tam wślizgnąć i ja też bym tam później wszedł. No, niech będzie. Dobra. Dawaj do końca. Dobra, chyba jestem. Git.
Dobra, myślę, że najlepszym pomysłem będzie wejście tam na górę. Tylko jak to zrobić?
Ej, co ty robisz, gnoju? Ach. Ej, no to była moja kryjówka, no. O nie, tak się nie bawimy. A otóż tak, były i są takie, jest coś takiego jak kryształy mocy. No. No i kiedy wejdziemy w posiadanie tych kryształów, dostajemy jakieś moce, ale kończy się to źle, ponieważ później nie możemy się opanować i zostajemy jakby potworami.
No. Ogólnie na razie odkryto tylko 3 kryształy, ale pewnie jest ich znacznie więcej. Niebieski to bodajże kryształ burzy bodajże. Zielony to kryształ mocy, a czerwony to kryształ wszechświatów. No, on ma takiego zielonego. W sumie to by się zgadzało. A o co chodzi z tym, że zostanie potworem? No, może zacząć wszystkich zabijać? Ale to tylko jakby miał długo tą laskę. No, tak z 4 miesiące? O kur...
A, a, a.
Pomóc ci jakoś?
No, chciałbym się tam wspiąć na górę, ale marne mam szanse.
O kurde. Może ci jakoś pomóc?
Nie wiem jak. Jakbyś umiał mnie tak jakoś podrzucić?
W sumie da się zrobić.
O, dobra.
Czekaj, żebym się tylko tu utrzymał.
Dobra, jestem.
O, chyba mu się udało. Dobra, muszę znaleźć sobie jakąś inną kryjówkę. Jak to tyle czasu? No ale co się może stać? No, może zacząć za chwilę każdego zabijać. Już nawet powiedziałeś, że nic nie mówi. Wiesz, co się może stać? Chodź, pokażę ci. Jak mi pokażesz? Robiliśmy eksperymenty z magią i udało nam się stworzyć coś takiego, że możemy wizualizować przyszłość lub przeszłość dzięki magii. Więc mogę ci pokazać, co się może stać. Gdzie my jesteśmy? Mówiłem ci, że to tylko wizualizacja. Oni nas nie widzą. Co tu robi moja rodzina? Co on chce od nas? Nie! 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 Uspokój się, to była tylko wizualizacja. To naprawdę może się stać. Niestety. Musimy jak najszybciej pozbyć się tego kryształu. Dobra. Dziękuję wam. Dobra, po prostu zaraz zacznę ich szukać, bo już mieli wystarczająco czasu. Co tu pisze? Pod tym jest Kamil, 60 łapka w górę. Co? No i zostałeś, kolego, znaleziony. Bardzo mi przykro.
Jest wyłączony. To ten robot, szpieg, śmieć, gnój. Dobra, dobra. Szef pokazał mi, jak się go instaluje, programuje. Co za idiota. Więc tak, ty dobudujesz mu skrzydła. Ja zaprogramuję mu go tak, żeby powiedział Mixelom, gdzie jesteśmy i może to będzie nasza jedyna ścieżka wyjścia. No dobra. Weź go sparaliżuj jeszcze raz. Okej. Dobra, ktoś na pewno musiał pójść gdzieś wysoko. No siema. Idę na eliminację? No niestety. A ściągniesz mnie stąd chociaż? Nie. Nie. Kurde, serio dobrze się pochowali. Ale mam pomysł. Kram to gówno!
Co ty powiedziałeś?
Nic, nic, zostałeś znaleziony.
Dorwę go.
Jeszcze w sumie tu mogę sprawdzić. Włączę latarkę. Dobra, jest tu coś. Gobba!
Naprawdę?
Tak, naprawdę zostałeś znaleziony.
Kurna.
Dobra, oni tak dobrze się schowali, że dostałem jakby informację, kto w jakim obszarze się znajduje, dlatego może mi teraz łatwiej. Już widzę pierwszy obszar. Ktoś tu powinien być. Kurde, no nie ma, dobra. Idę do następnego miejsca. Dobra, tutaj powinien ktoś być, czyli jednak muszę sprawdzić, co jest pod tym. Dobra, tu nic. Tu też nic. O! Jesteś, Sajsmo, czyli zostały jeszcze 3 osoby, więc muszę jeszcze jedną znaleźć. Ogólnie to tak, doszedłem do wniosku, że skoro znalazłem 5 osób, ale nie znalazłem Slambo, który i tak nie idzie na eliminację, to postanowiłem, że dzisiaj bezpieczny właśnie będzie Slambo i ci, którzy nie znalazłem, czyli Splasho i Meltus, a reszta pójdzie po prostu na eliminację. Czekajcie. Kogoś tu brakuje?
Jamzy sierota dalej tam siedzi. A więc tak. Ci panowie są dzisiaj bezpieczni. Jeszcze Slambo oczywiście. Ech, dobra, już jestem. Nie znalazłeś mnie chyba, co nie? No nie, ale i tak jesteś bezpieczny. Okej. Dobra, a więc wy zagłosujcie w komentarzach, kto ma odpaść z tej piątki. Czy to ma być Seismo, Gobba, Kram, Kamilot, czy może Jamzy. Zagłosujcie w komentarzach, widzimy się w następnych odcinkach Fortess City sezon drugi. Nara!